Cześć, siemanko, witajcie dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj na odcinek mam przygotowane 4 starożytne skarby. Nie lubię tej zdrapki, ale była nowa paczka zaczęta, więc stwierdziłem, że spróbuję szczęścia w tej zdrapce, chociaż nigdy nic w niej nie mam. Ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Jeszcze chciałbym tylko przypomnieć o konkursie na 50% z paczki magnetyczne 5. Jeśli by ktoś chciał wziąć udział, jeden los kosztuje 10 zł. Osoba, która na przykład wybierze numer 25, a w 25 będzie największa wygrana z całej paczki, wygrywa 50% wygranych z całej paczki. Więc jeżeli ktoś by miał ochotę, zapraszam do odezwania się w komentarzu lub na e-mail, który jest w opisie filmu. I bez zbędnego przedłużania zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. No i bierzemy się za drapanie. No i mamy numerek 20. I tak, szukamy w linii trzech tych samych symboli. A jeżeli tutaj będą cztery takie same, to wygrywamy kwotę, która znajduje się w bonusie. Więc lecimy. Mamy hełm, piramida, skrzynia, słońce oraz piramida. Tutaj nie mamy nic. Dzban, harfa, słońce, łuk i palma, czyli bonusa już na pewno nie będziemy mieć. Dzban, statek, winogrono, Kleopatra i <laughs> winogrono. I mamy hełm, dzban, słońce, łuk oraz wielbłąd. Dalej nie mamy nic. I lecimy dalej. Mamy palmę, piramidę. Co to jest? Sfinks, <laughs> hełm i po raz drugi sfinks. Mamy mumię, faraona, ibisa, sfinksa i drugiego faraona. I zostaje nam ostatnia linia. Teraz od tej strony weźmiemy. Skrzynia, skrzynia, Kleo, winogrono i łuk. Czyli numerek 20 zaczynamy pustym. <laughs> Wcale mnie to nie dziwi. Jeszcze możemy zobaczyć kwotę tutaj, jaka była w bonusie. W bonusie było 10 zł. I lecimy dalej. No to teraz bierzemy numerek 22 i lecimy po kolei. Mamy tak. Wielbłąd, ibis, skrzynia, dzban i skrzynia. Tu mamy skrzynię, papirus, wielbłąd, piramida i słońce, czyli znowu nie mamy szansy na bonusa. Lecimy dalej. Łuk, mumia, sfinks, wielbłąd, łuk.
Tutaj mamy mumię, papirus, ibis, harfa oraz mumia. Lecimy dalej. Mamy tak: ibis, sfinks, Kleo, palma oraz faraon. Również nie mamy nic. Mamy tak: piramida, Kleo, winogrono, łuk i hełm. No i tutaj mamy dzban, harfa, statek, piramida i Kleo, czyli zdrapka również pusta. Możemy jeszcze tutaj sprawdzić bonus. I w bonusie było również 10 zł. No ale nie mamy nic. Teraz lecimy z numerkiem 23. Może w końcu coś by wpadło, jakaś dyszka. <laughs> Mamy tak: harfę, papirus, Kleo, statek i Kleo. Tutaj mamy hełm, statek, również bonusu już nie będzie, winogrono, harfa, piramida. Mamy papirus, papirus, mumia, słońce i harfa, dzban, dzban, Kleo, winogrono i łuk. Mamy winogrono, sfinks, piramida, faraon i sfinks. Mamy hełm, mumia, mumia, dzban i tutaj mamy piramidę, czyli nie mamy nic. I ostatnia szansa, sfinks, skrzynia, słońce, słońce i palma. Zdrapka również pusta, a w bonusie było również 10 zł. No i teraz lecimy z numerkiem 24. Już ostatnia zdrapka. I mamy tak: wielbłąd, statek, harfa, dzban oraz hełm. Hełm, piramida, bonus już odpada, już widzę kontrolne, więc raczej nic nie będzie. Mamy wielbłąda i skrzynię. Lecimy tak teraz szybciej. Papirus, hełm, słońce, Kleo oraz faraon, słońce, statek, statek, łuk i mumia. Mamy palmę, winogrono, dzban, łuk oraz papirus, harfa, słońce, wielbłąd, piramida, dzban, Palma, skrzynia, ibis, palma i na końcu mumia, czyli również zdrapka pusta, a w bonusie dwie dyszki. A więc podsumowując, mamy 4 zdrapki puste, czyli dzisiaj 40 na minus z odcinka, ale się nie poddajemy, trzymamy kciuki za następny odcinek. Ja Wam dziękuję za oglądanie i jeszcze zachęcam do wzięcia udziału w konkursie na 50% z paczki magnetyczne 5 i zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!